Dzień dobry, dzień dobry, niedzielny poranek, siedzę w samochodzie, nim dieselek mi się rozgrzeje i ruszę na objazd po włościach. Naszła mnie pewna myśl i przytoczę wam słowa pewnej osoby też. Wiecie, kto jest najbardziej roszczeniową osobą w życiu? Wiecie kto. Ten, który tak naprawdę nic nie umie. Tak, roszczeniowymi osobami są, hmm, powiem wprost, ludzie głupi. Ludzie, którzy nie włożyli wysiłku w życie i myślą, że im się cokolwiek należy. Nic im się nie należy, bo jeżeli ja włożyłem w to wszystko ogrom pracy, nie ma mowy, że ty dostaniesz to za darmo, za free.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, powinniśmy być wdzięczni panu Mariuszowi Pudzianowskiemu, że podzielił się w ogóle z nami tak głębokimi refleksjami. Ale dlaczego powinniśmy okazać wdzięczność panu Pudzianowskiemu? Ano z tego względu, że ludzie no, trudniący się ogólnie rzecz biorąc zajęciami, bo to trzeba powiedzieć właśnie w ten sposób, nie mającymi tak naprawdę żadnego znaczenia ani kulturowego, ani społecznego, ani żadnego innego, bo wyczyn sportowy nie ma absolutnie żadnego znaczenia, to, to już mówię od razu. Więc ludzie, którzy się trudnią takimi zajęciami, nic nie wnosząc jednocześnie do życia innych ludzi, nie podnoszą, że tak to ujmę, naszych zdolności poznawczych i postrzegawczych na inny poziom, z reguły nie są skorzy do tego typu refleksji. A tutaj pan Mariusz Pudzianowski informuje nas, że mamy do czynienia z ludźmi roszczeniowymi, którym się wydaje, że im się coś należy, a najbardziej, i to jest prawda, i to jest prawda, a najbardziej roszczeniowi, prawda, są ci ludzie, którzy niczego nie umieją i oni są, jak powiedział Mariusz Pudzianowski, głupi. Tam w dalszej części tego filmu pan Mariusz Pudzianowski, który jest także wybitnym filozofem, drodzy Państwo, wskazuje, że on bardzo ceni Dariusza Michalczewskiego, niejakiego Jana Błachowicza, zdaje się, jakiegoś zawodnika M M A i jakąś Joannę Jędrzejczak. To jest ta pani, która bardzo często chodziła z taką obitą buzią. I on twierdzi, że, prawda, ci ludzie ciężko zapracowali na swój sukces. To znaczy, idąc torem myśli pana Pudzianowskiego, że oni coś potrafią. Ale co to jest, drodzy Państwo, za umiejętność życiowa, gdy promocja Mariusza Pudzianowskiego polegała na tym głównie, że on dźwigał ciężary. On mógłby, co prawda, pracować w jakiejś firmie, która trudni się na przykład przeprowadzkami. No tutaj, gdzie czterech chłopa wynosi z szafę z domu, to Mariusz Pudzianowski sam Brałby tę szafę oczywiście i ją gdzieś tam wynosił do samochodu, przewoził w inne miejsce. Ale jakie ma umiejętności Mariusz Pudzianowski? Oprócz tego, że ma predyspozycję do tego, by być polskim Herkulesem, no taki się być może urodził, dźwigał te ciężary, nie wiadomo po co je dźwigał, bo tak naprawdę powinniśmy sobie jasno powiedzieć od razu, po co ludzie zajmują się podnoszeniem tych ciężarów. Jakże można powiedzieć, że ktoś umie coś, czy ktoś potrafi coś, czy jest utalentowany, prawda, w kierunku jakiejś dyscypliny, specjalizacji, gdy tymczasem dźwiga ciężary. To dźwiganie ciężarów przyniosło mu sukces. Na kanwie tego sukcesu, drodzy Państwo, rozpędziły się te jego jakieś tam biznesiki. No i teraz ludzie idą do sklepu ze skórami pana Mariusza Pudzianowskiego, no bo on jest oczywiście człowiekiem, który coś umie i natychmiastowo sprowadza to na y, sferę tego, że on jakiś sukces życiowy osiągnął. Drodzy Państwo, pan Mariusz Pudzianowski, nie umniejszając tam tym jego zasługom, bo oczywiście liczę się z tym, że za chwilę pojawi się masa ludzi, którzy tam będą chcieli mnie krytykować, że, yy, prawda, jego sukces, jak ja mogę w ogóle myśleć o tym, żeby, żeby go krytykować, jego sukces jest tak duży, ale to nie są żadne umiejętności, drodzy Państwo, to jest zero umiejętności. Umiejętność, talent, jakieś rzeczywiście wybitne predyspozycje do tego, żeby reprezentować siebie na zewnątrz, są zawsze zogniskowane wokół myślenia, co ja mogę zrobić dla wspólnoty. Moja pasja życia musi zmierzać do tego, żeby wszystko, co robię, odbywało się z pożytkiem dla wspólnoty, a więc cała moja twórcza praca musi być jednocześnie ukierunkowana w stronę dobra wspólnego. A co ja dostałem od Mariusza Pudzianowskiego? Polska górą. Co ja dostałem od tego Mariusza Pudzianowskiego? Ano, drodzy Państwo, nie dostałem nic, tak jak nic nie dostałem od Lewandowskich, Ronaldo, czy nie wiadomo tam kogo jeszcze, którzy działają w duchu arbitralnego egoizmu, żeby pokazać całemu światu swój marny, bezwartościowy w sumie wysiłek, który skoncentrowany jest na celu tak miałkim czy tak płytkim, bo jeśli miałbym pomyśleć o swoim życiu, że w tym życiu miałbym ciężary dźwigać i następnie liczyć na to, że ludzie mi będą bić brawo, to musiałbym o sobie powiedzieć, że jestem kompletnym idiotą. I takie są, drodzy Państwo, głębsze wnioski dotyczące tego, czym ludzie się tak naprawdę trudnią, by następnie, w swoim życiu oczywiście, by następnie nagrywać jakieś zidiociałe refleksje, wsiadając do samochodu, by następnie, prawda, jak to powiedział Pudzianowski, jadę na objazd swoich włości, a jedź sobie gdzie chcesz, tylko przestań zatruwać Mariuszu Pudzianowski, bo ja już nie wiem, co z tymi Mariuszami jest, tych Mariuszów to tam chyba coś tym Mariuszom się w głowie przewraca. Więc jedź sobie i nie zatruwaj ludziom głowy głupotami, bo tak naprawdę zarówno twój poziom intelektu, jak i kwestie zrozumienia głębi świata, czy mądrości ogólnie jest, mówiąc już bardzo prosto, zerowy.
Gdybyś zajmował jakieś podrzędne stanowisko w życiu społecznym, oprócz tego oczywiście, że mógłbyś sobie nosić te ciężary, to byłoby dobrze. Ale jeśli świat zdecydował, że ludzie tak ograniczonej substancji, jak Pudzianowski, jak ta cała reszta tych zawodników M M A, yy, nie wiem, tam nie znam tych nazw, ale jeśli się ich promuje, oni się następnie stają autorytetami, jakby dokonali rzeczy jakichś naprawdę nie z tej ziemi, no to wszystko się wywraca do góry nogami. Także, drodzy Państwo, z mojej strony także taka refleksja, odpowiedź Mariuszowi Pudzianowskiemu, którego traktuję oczywiście od samego początku jego działalności jako człowieka o minimalnych po prostu zdolnościach poznawczych. Zapraszam Państwa do wspierania kanału Króla Pustkowia w walce o wolność i sprawiedliwość, ale przede wszystkim o prawdę. Kłaniam się nisko i pozdrawiam bardzo serdecznie. Mariusz, na razie Mariusz.